Cześć, witam Was w kolejnym odcinku, a dzisiaj... Rok 2020 to bezapelacyjnie najlepszy rok w wykonaniu Roberta Lewandowskiego. W tamtym czasie polski napastnik nie miał sobie równych. Niestety, pomimo wygrania Ligi Mistrzów, czy też statuetki FIFA The Best, nie otrzymał wówczas złotej piłki. Czy France Football po czterech latach przyzna złotą piłkę Robertowi Lewandowskiemu? O tym dowiecie się w dzisiejszym materiale. Opowiem Wam także o Marcinie Bułce, który wybrał klub, w którym będzie kontynuował karierę oraz o Marco Roysie, który po sezonie odejdzie z Borussii Dortmund. Zanim zaczniemy, zachęcam Was do zasubskrybowania mojego kanału z opcją dzwoneczka, dzięki czemu nie przegapicie kolejnych filmów, które będę tutaj publikował. Już niebawem może być nas aż 400 tysięcy. Proszę Was również o zostawienie kciuka w górę. A teraz chwila dla partnera kanału i przechodzimy do dzisiejszych bardzo ciekawych newsów. Partnerem kanału jest STS, legalny polski bukmacher i oficjalny sponsor reprezentacji Polski. Z kodem Football TV możecie odebrać gwarantowane 760 zł na start. Bonusy otrzymacie przy trzech pierwszych wpłatach, łącznie do 600 zł oraz dodatkowe 60 zł za wykonanie zadań po rejestracji. Świetną opcją jest także zakład bez ryzyka do 100 zł. W skrócie wygrana albo zwrot pieniędzy. Więcej informacji na temat promocji znajdziecie na stronie sts.pl. Link do rejestracji znajdziecie w opisie filmu oraz w karcie w prawym górnym rogu. Pamiętajcie o kodzie Football TV i że oferta jest tylko dla osób pełnoletnich. Rok 2020 w piłce nożnej dla wielu kibiców jak i całego środowiska piłkarskiego był dość ciekawym okresem z faktu na pandemię i mecze bez żywej duszy na trybunach. Nie przeszkodziło to jednak Robertowi Lewandowskiemu, aby zdominować z Bayernem Ligę, jak i Europę. Wygranie Mistrzostwa Niemiec, triumf w Pucharze Niemiec oraz zwycięstwo w Lidze Mistrzów nie przegrywając po drodze żadnego spotkania w fazie grupowej i pucharowej pozwoliło jednocześnie wybić się Lewemu na wyższy poziom umiejętności. 34 bramki ligowe w sezonie 2019-20 2020, a w dodatku 6 bramek w Pucharze Niemiec i aż 15 w Lidze Mistrzów dało Robertowi we wszystkich wymienionych rozgrywkach status króla strzelców. W skrócie istna dominacja, która przykryła osiągnięcia Leo Messiego w FC Barcelonie i Cristiano Ronaldo w Juventusie. Niestety Robert nie odebrał zasłużonej złotej piłki za rok 2020, ponieważ France Football jako jedyni postanowili odwołać swoją galę zamiast zorganizować ją w formie zdalnej, jak to zrobiła FIFA z ceremonią FIFA The Best. Od tego czasu minęły już blisko 4 lata, mimo to media i sam Robert nie zapomnieli o jedynej gali w historii francuskiego dziennika, która została anulowana. We Francji krążą plotki o tym, że złota piłka za 2020 rok mogłaby zostać przyznana w tym roku jako zaległa statuetka, a sam kapitan reprezentacji Polski już się odnosił na ten temat, mówiąc m.in. takie słowa. Statuetka z 2021 roku należy do Lionela Messiego. Zauważyłem, że krążą plotki o nagrodzie za wcześniejszy rok. Ten był dla mnie wyjątkowy, byłem na swoim najwyższym poziomie, wygraliśmy wszystko. Ujmijmy to tak: gdybym 4 lata później otrzymał złotą piłkę, na pewno nie poczułbym się urażony. Do tych słów ustosunkował się m.in. Mateusz Święcicki na kanale Meczyki, mówiąc: To nie jest nic złego, jak ktoś po kilku latach, po czterech latach powie: Sorry, pomyliliśmy się, zwłaszcza, że. Tylko rozgrywki we Francji były zatrzymane, a poza tym no jednak te najważniejsze rozgrywki, zwłaszcza z europejskimi pucharami, z ligą mistrzów były kontynuowane. Więc myślę, że w ogóle zrezygnowanie z wręczenia złotej piłki za rok 2020. Na temat przyznania zaległej złotej piłki dla Roberta Lewandowskiego wypowiedział się także na tym samym kanale Roman Kotłoń, który w swoich słowach był bardziej bezpośredni. Myślę, że e, złota piłka lewemu za 2020. Mówię to świadomie. E, ja, ja wiem, co powiedział Święty i więcej Wam powiem, że FIFA The Best lewy dostał za 2021, ale jemu się należy nie za 2020. 2021. Wiem, że rekord pobity Gerda Miller'a, ale jednak największy sezon Lewandowskiego to był 19-20. I, I był lepszy niż ktokolwiek <SZE> Gr by inny. Był królem Szelców w Champions League. Miał 15 bramek w jednym sezonie w Champions League, prawda? W Bundesliga też ponad 30 bramek. Był królem Szelców Pucharu Niemiec i zdobył potrójną koronę z Bayernem. No zrobił. Koniec dyskusji. Panowie Messi powiedział, odbierając nagrodę w 2021 roku, że najlepszy rok wcześniej tak. był Robert i powinien tak. dostać. I wiecie Właśnie. co, jemu się to należy, jak e, psu kość, bym powiedział, prawda? Naprawdę? Na swoim kanale spytałem również Was w ankiecie, czy France Football powinno przyznać lewemu złotą piłkę za rok 2020. Jeszcze 89% z blisko 600 osób odpowiedziało, że tak. Nie ma co ukrywać, że złota piłka to brakujący gral w kolekcji Roberta Lewandowskiego, który wcześniej zdążył zdobyć chociażby złotego buta i puchar Ligi Mistrzów. Ktoś może powiedzieć, że do pełni szczęścia brakuje nie tylko statuetki Franz futbola, ale i medalu z Mundialu czy też euro, ale w przypadku reprezentacji mamy już do czynienia z zupełnie innym tematem. Nikt w historii polskiej piłki nie sięgnął po złotą piłkę, a najbliżej tego był Zbigniew Boniek w latach 80. Stąd najgorszym widokiem byłoby zobaczyć Roberta Lewandowskiego, który, mimo znalezienia się niejednokrotnie w ścisłej topce do wygrania plebiscytu Ballon d'Or, nigdy oficjalnie nie zabierze do domu tej popularnej już w świecie piłki nożnej statuetki o złoconej futbolówki. Odwołanie plebiscytu złotej piłki w 2020 roku było kompromitacją, i od kilku lat Federacja France Football regularnie jest za to krytykowana. W mojej opinii słusznie, iż w przypadku braku przyznania nagrody Lewandowskiemu na no zawsze w historii tego plebiscytu pozostanie luka, którą ciężko będzie wytłumaczyć, bowiem nie zastopowano wówczas rozgrywek piłkarskich. Rok 2020 był fenomenalny w wykonaniu polskiego napastnika i wówczas jak i dziś nie ma wątpliwości, iż jeśli plebiscyt by się odbył, to statuetka powędrowałaby w ręce obecnego napastnika FC Barcelony. A według Was, France Football powinno przyznać złotą piłkę Robertowi Lewandowskiemu za rok 2020? Jakie jest Wasze zdanie w tym temacie? Zachęcam Was do dyskusji w komentarzach. Marcin Bułka to jedyny polski golkiper w rundzie jesiennej aktualnego sezonu, który wyróżnił się na Murawie na tle najlepszych lig w Europie. Polak regularnie zachowywał czyste konto, a mało tego wielokrotnie ratował Nice imponującymi czy też ważnymi interwencjami. Od połowy września do końca listopada Bułka ani razu nie został pokonany w ciągu ośmiu ligowych kolejek Ligi Francuskiej, wybraniając w tym czasie między innymi dwie jedenastki. O ile w tym roku nie radzi sobie już tak imponująco, to nadal ma szansę wygrać klasyfikację czystych kąt Ligę w sezonie 2023-2024. 16 czystych kąt w 31 występach to bardzo dobry wynik, a Polak o króla czystych kąt będzie walczył z bramkarzem Lille oraz Lens którzy mają kolejno 15 i 14 występów na zero z tyłu. Już w zeszłym roku media głośno zaczęły pisać na temat przyszłości Marcina, łącząc go z topowymi drużynami z Europy jak Manchester United, a nawet i Real Madrid. Nie jest zagadką, że Bułka marzy o grze w angielskiej Premier League, jednak w jednym z ostatnich wywiadów podzielił się z nami swoimi planami na sezon 2024-2025. Klub dał mi szansę, na którą czekałem. Noszenie i to wielka duma. Jestem bardzo przywiązany do klubu, bardzo związany z kibicami i jestem w 100% skupiony. To jest jak rodzina, jak dom, myślę, że zostaniemy razem na kolejny sezon. Bułka do swojej kariery podchodzi nad wyraz ostrożnie, co jest dobrym podejściem z faktu, jak wielu piłkarzy, szczególnie tych z naszego kraju ojczystego, po chęci szybkiego rozwoju swojej kariery zniszczyło ją sobie na dobre. Na pewno dobrym kierunkiem byłoby, aby 24-latek postanowił w kolejnym etapie swojej kariery wybrać bardziej topową ligę jak Serie A czy właśnie wspomniane Premier League. Z faktu jednak, że to jego pierwszy poważny sezon jako pierwszy goalkeeper, pozostanie w Nicei na kolejny rok może mu pomóc w dalszej przyszłości, w lepszym rozwoju swojej kariery. Napiszcie w komentarzach, czy w waszej opinii Marcin Bułka powinien zostać w Nicei na kolejny sezon, czy może to najlepszy czas, aby latem zmienić klubowe barwy. Jestem ciekaw waszych opinii. Marco Royce to jeden z najlepszych zawodników w historii naszego klubu. Jego związek z Borussią Dortmund jest niezwykły. Życzymy Marco wszystkiego najlepszego w przyszłości. Mamy wielką nadzieję, że po zakończeniu kariery piłkarskiej powróci do Borussii. Tu w Dortmundzie czekają na niego ekscytujące wyzwania. Takich słów użył szef Borussii Dortmund Hans-Joachim Watzke. Żegnając tym Roysa, który po 12 latach postanowił, że latem odejdzie definitywnie z Signalidu na park. 34-latek jest wychowankiem Borusji, jednak przed dołączeniem do seniorskiej drużyny z Dortmundu grał przez 3 lata dla innej Borusji, München Gladbach. Na Signalidu na park wrócił w lipcu 2012 roku i przez blisko 12 sezonów rozegrał dla żółto-czarnych 424 mecze, zdobywając 168 goli i 128 asyst. W aktualnym sezonie natomiast Royce rozegrał już łącznie 37 spotkań i spędził na murawie około 2000 minut czego rezultatem jest 7 bramek i tyle samo asyst. Nie ma co ukrywać, że gdyby nie kontuzję Marko, byłby dziś równie dobrym, a może i lepszym pomocnikiem niż przykładowo Kevin De Bruyne. Nie zmienia to jednak faktu, że Niemiec zrobił udaną karierę wygrywając m.in. dwukrotnie Puchar Niemiec i trzykrotnie Super Puchar Niemiec, a Borussia w tym sezonie wciąż może pokusić się nawet o triumf w Lidze Mistrzów. Choć brzmi to oczywiście absurdalnie. W pierwszym meczu półfinałowym pokonali PSG 1 do 0. I jeśli nie stracą tej przewagi w rewanżu, to w finale zmierzył się ze zwycięzcą drugiego dwumeczu półfinałowego Real Madrid Bayern Monachium. Na pewno świetnym widokiem byłoby zobaczyć jak Royce na koniec swojej przygody w Borusii podnosi trofeum Champions League. Ale czy faktycznie tak się stanie, przekonamy się w najbliższych dniach czy też tygodniach. W dzisiejszym materiale to już wszystko ode mnie. Jeżeli się on Wam spodobał, koniecznie subskrybujcie po więcej. Bardzo Was również proszę o zostawienie kciuka w górę. Słyszymy się oczywiście już niebawem w kolejnych newsowych materiałach. Na razie.